Wielkie dzięki dla Cyber_Folks za sponsorowanie odcinka. Wiele osób decyduje się na profesjonalny aparat fotograficzny, bo chce mieć więcej kontroli nad zdjęciami niż oferują smartfony. Jednak często okazuje się, że ta mnogość funkcji potrafi przytłoczyć adeptów fotografii. I chociaż dużo można osiągnąć korzystając wyłącznie z podstawowych narzędzi, to trochę szkoda nie wykorzystać tych wszystkich możliwości.
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Dzisiaj opowiem Wam, na co warto zwrócić uwagę i jak sam ustawiam swój aparat, żeby lepiej dostosować go do swoich potrzeb. Na koniec pokażę też, jak uprościłem sterowanie w moim Canonie R pięć, żeby wygodniej mi się fotografowało. Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Taką pierwszą rzeczą, którą bardzo długo, w sumie zdecydowanie za długo sam ignorowałem, było coś, co właściwie widzimy cały czas, gdy pracujemy z aparatem. O co chodzi? O własne tryby pracy, czyli tak zwane custom modes, oznaczone literą C obok tych standardowych manualnego, priorytetu przesłony czy priorytetu czasu naświetlania. Ja zawsze myślałem sobie, że skoro mam te zwykłe tryby, których używam, no to po co mi jakieś własne? I to jest kolosalny błąd. Obecnie myślę, że około dziewięćdziesiąt procent fotografii wykonuję w trybach własnych, bo ich rola jest nieoceniona, zwłaszcza w dwóch takich głównych aspektach. Wyobraźcie sobie, że idziecie latem o świcie o piątej rano przez piękne góry. Jesteście oczywiście jeszcze nieco zaspani, no bo myślenie też nie jest jakieś najszybsze, no bo normalnie byście jeszcze o tej porze przekładali się w łóżku z boku na bok. Nagle zaczyna się magia. Widzicie wspaniały wschód słońca, wszystko ustawiło się genialnie. Chmury, mgła, światło, no po prostu rewelacja. Oczywiście emocje idą w górę, sięgacie szybko po aparat, ustawiacie I S O sto, tryb priorytetu przysłony, dajecie ją na F osiem, no i fotografujecie. Potem wracacie do domu i zauważacie, że macie tylko J P G, no bo poprzednio robiliście coś innego i zapomnieliście przełączyć z powrotem. No i tutaj jest pierwsza zaleta tych trybów C. Po wybraniu takiego trybu macie pewność, że nie ma niczego dziwnego ustawionego w aparacie i żadne ukryte ustawienie nie zepsuje wam zdjęć. Wiecie, jaka jest druga zaleta tych trybów? To, że możecie je ustawić dokładnie pod to, co zamierzacie nimi fotografować. Moje założenie jest takie, że mogę od razu przyłożyć aparat do oka i zrobić zdjęcie, na przykład zaraz po przełączeniu w tryb własny krajobrazowy. Auto I S O, F osiem, tryb preselekcji przysłony, elektroniczna pierwsza kurtyna, tryb pojedynczego zdjęcia, dzienny balans bieli, profil kolorów krajobraz. To samo, gdy przełączam się w tryb własny do dzikich zwierząt. Elektroniczna migawka, tryb seryjny, preselekcja czasu migawki, migawka na jedną dwutysięczną, autofokus z wykrywaniem oczu zwierząt. Po prostu widzę zwierza, zmieniam tryb, skupiam się na zdjęciu, a nie na konfigurowaniu aparatu. I sam fakt, że bardzo często przełączam się pomiędzy tymi dwoma scenariuszami, na przykład podczas moich plenerów w Dolinie Baryczy, sprawia, że oszczędzam naprawdę sporo czasu, nie potrzebuję zmieniać tych ustawień pojedynczo co chwilę, a w sytuacji, gdy coś szybko się dzieje, mam szansę na złapanie tego w kadrze. Oczywiście w fotografii krajobrazowej zazwyczaj nic nam nie ucieka, ale po co tracić czas, kiedy można właśnie skupić się na fotografowaniu? Dużo czasu też zaoszczędzimy z dzisiejszym sponsorem, Cyber_Folks. Zamiast nawijać Wam o nich, w te kilkadziesiąt sekund po prostu stwórzmy kompletną stronę z ich kreatorem Now. Nie musimy się znać na programowaniu, po prostu wpisujemy, że zajmujemy się na przykład fotografią, wybieramy, jakiego rodzaju usługi oferujemy, podajemy nazwę firmy i adres e-mail, na który rejestrujemy stronę. Ich systemy zaczynają działać i po kilkunastu kolejnych sekundach pojawia się już gotowa strona, która ma już nawet wygenerowane treści, pasujące grafiki, które oczywiście możemy sobie później dopasować. Ale od razu mamy tu wszystko, czego może potrzebować biznes. Formularz kontaktowy, mapę czy własne portfolio. Genialny sposób na szybkie zaistnienie w sieci bez potrzeby zatrudniania agencji czy zespołu programistów. Link znajdziecie na dole w opisie. Dzięki Cyber_Folks. Żeby ustawić sobie własny tryb pracy, to wybieramy sobie najpierw tryb, którego chcemy użyć jako podstawy, a następnie ustawiamy wszystkie opcje tak, jak dokładnie chcemy, żeby były zapamiętane. Oprócz nastaw ekspozycji jak przysłona czy I S O, może to być dowolne inne ustawienie, takie jak tryb pracy migawki czy rodzaj wykrywanych przez autofokus obiektów. Następnie wchodzimy w opcję własnego trybu fotografowania i rejestrujemy ustawienia w wybranym przez nas slocie. Trzeci tryb wykorzystuję do portretów, na przykład wykrywanie oczu ludzi, w pełni mechaniczna migawka, żeby gdzieś tam się nie okazało, że bokeh jest przycięte, no i mocno otwarta przysłona. Więcej fotografowania, mniej kombinowania, mniej pomyłek i przeoczeń. Również przy filmowaniu mam ustawienia tutaj do studia, uniwersalne takie, żeby szybko nagrywać, gdy wcisnę dedykowany przycisk, niezależnie od tego, gdzie jestem, jakie są warunki. Mam też osobny tryb już takiego konkretnego nagrywania na zewnątrz i muszę przyznać, że denerwuje mnie w Canonie to, że mam tylko trzy tryby, które można ustawić pod siebie. Przydałby mi się Jeszcze przynajmniej no jeden z takim trybem, gdzie mam włączony crop. Jeżeli widzę jakieś zwierzę w oddali, mogę sobie go włączyć, no i wtedy można by było nagrywać. Nie można mieć wszystkiego, ale może kiedyś Canon w końcu to zrobi. Także polecam Wam wykorzystać te własne tryby. Unikniecie sytuacji, że coś przypadkowo ustawiliście na poprzedniej sesji i zapomnieliście to przestawić z powrotem oraz oszczędzicie czas używając gotowych konfiguracji, żeby nie trzeba było wszystkiego ustawiać osobno. Dodam też, że mam wyłączoną opcję zapamiętywania zmian w tych trybach właśnie po to, żeby mieć zawsze przewidywalny start, kiedy je przełączę. Z kolei jeśli chcę coś zmieniać, to wykorzystuję kolejną świetną opcję, czyli własne menu. Idea jest taka, żeby zebrać często zmieniane ustawienia albo często wykorzystywane przez nas funkcje w jednym miejscu. Mogą to być zresztą rzeczy, którymi właśnie różnią się te wszystkie konfiguracje, o których mówiliśmy przed chwilą. Pozwala to zaoszczędzić sporo czasu. Nie trzeba przełączać się przez dziesiątki kart w menu, tylko mamy wszystko koło siebie. No i inną zaletą takiego podejścia jest to, że na jednym ekranie mamy podgląd wszystkich istotnych dla nas parametrów, które inaczej musielibyśmy sprawdzać, przechodząc po kolei przez całe menu aparatu, nie mówiąc o tym, że musielibyśmy cały czas pamiętać, co właściwie chcemy sprawdzić i nie przeoczyć tych opcji w tym natłoku informacji. Warto tutaj też mieć rzeczy, których odnalezienie znajduje nam sporo czasu, no bo na przykład rzadko z nich korzystamy. Ja mam tutaj też format karty czy usuwanie wybranych zdjęć. Gdyby się okazało, że podczas sesji zabrakło mi miejsca, no bo zapomniałem przygotować tą kartę przed wyjazdem, no i szybko muszę coś z niej usunąć, nie muszę tych opcji szukać w menu. To własne menu można też wykorzystać jako listę kontrolną, gdy nie pracujemy w tych własnych trybach, żeby szybko, jednym rzutem oka upewnić się, że te bardziej nietypowe opcje są poprawnie ustawione dla scenariusza, w którym się właśnie znajdujemy. Unikamy przez to sytuacji, w których w pośpiechu zapomnieliśmy o jakimś ustawieniu. Także jak widzicie, własne tryby pracy oraz własne menu znacząco redukują ryzyko pomyłki, a do tego przyspieszają pracę z aparatem, pozwalając się właśnie skupić na tym, co najważniejsze, czyli fotografowaniu. Taką kolejną rzeczą, która potrafi zrobić dużą różnicę, to własna konfiguracja przycisków. Myślę, że to nie jest coś, od czego bym zaczynał. Warto bowiem najpierw poznać nieco aparat i mocniej z niego pokorzystać, żeby wiedzieć, gdzie w naszym sposobie fotografowania przydałyby się jakieś zmiany w przyciskach aparatu. Tutaj też widzę różne podejście producentów, na przykład w moim Canonie wszystkie przyciski mają jakąś nazwaną funkcję i ikonografię przypisaną pod przyciskiem.
W Sony są przyciski, które po prostu nazywają się C jeden, C dwa, wręcz prosząc o własne ustawienie. To sprawia, że łatwiej się korzysta z aparatu, który ma przyciski podpisane, ale niechętniej się zmienia ich funkcje, bo nagle oznaczenia nie będą miały sensu. No i zanim Wam powiem, jak sobie skonfigurowałem przyciski, to chciałbym właśnie podzielić się taką moją filozofią pracy. Zakładam bowiem, że w Canonie pracują profesjonaliści, którzy wiedzą, jak zrobić dobry aparat, badają, jakie funkcje się przydają, porównują różne zmiany, no i żeby właśnie usprawnić ogólne korzystanie z aparatu. Ja bardzo takie coś cenię, nawet jeśli czasem nowe pomysły się nie sprawdzają. Owszem, przeszkadza mi to, że poszczególne sprzęty od Canona różnią się od siebie i czasem trzeba się przestawiać, ale rozumiem, że jest to właśnie koszt rozwoju. Ktoś inny może preferować coś innego, natomiast ja jestem otwarty na zmiany, nawet jeśli wiem, że mogą mi się nie spodobać. Ale to też oznacza, że zanim ustawię aparat pod siebie, to jednak daję szansę i to taką konkretną, żeby sprawdzić to, co zaproponowali projektanci, nawet gdy początkowo wydaje mi się to nieintuicyjne. Wiem, że są osoby, które lubią od razu rzucać opiniami, szybko przestawiają sobie coś w opcjach tak, jak to było kiedyś, no bo skoro tak było zawsze, to po co to zmieniać? No, ja mam inne podejście. Po co to mówię? Pokażę Wam za chwilę moją konfigurację przycisków, ale zanim zdecydujecie się ustawić sobie tak samo jak u mnie, bo ja Wam tak powiedziałem, że tak jest lepiej, miejcie za sobą parę miesięcy pracy na domyślnych ustawieniach, żebyście czuli sami, czy to Wam pomoże, czy też nie. Ja kierowałem się takim tokiem myślenia, co często zmieniam i zajmuje mi to czas podczas fotografii oraz z czego nie korzystam, jeśli chodzi o przyciski, a dodatkowo w przypadku R pięć zastanawiałem się też, jakich rzeczy chciałbym nie mieć w menu, bo mogę je pochować. Ponieważ bardzo często fotografuję z wykorzystywaniem wykrywania oczu lub po prostu zwierząt, zdarza się, że zwłaszcza podczas fotografowania małych ptaków autofokus jest za daleko albo za blisko, żeby coś znaleźć, bo wszystko jest rozmyte. Dlatego pod przyciskiem A F on ustawiłem sobie punktowy centralny autofokus, który odpalam, gdy muszę wskazać, gdzie aparat ma szukać fotografowanego zwierzaka. Tuż obok tego przycisku jest opcja zablokowania ekspozycji, której też nie używałem. Tą opcją, którą zdecydowałem się podłączyć pod ten przycisk blokady ekspozycji, jest przełączanie się pomiędzy trybami pracy migawki, pomiędzy pojedynczym i seryjnym, bo jest to dla mnie bardzo przydatne. Podobnie zresztą jak możliwość wyboru samowyzwalacza, gdy na przykład korzystam ze statywu. Ostatnią zmianą, jaką wprowadziłem do konfiguracji, jest usunięcie nadmiaru kart z menu M F N. Nie podoba mi się to rozwiązanie, bo jeden przycisk prowadzi do pięciu różnych ustawień i nigdy nie wiadomo, ile razy trzeba go nacisnąć, bo zależy to od tego, co było wybrane poprzednio. Jest to dość specyficzne dla R pięć, więc szybko Wam powiem, co tam zmieniłem. Żeby zmienić widoczne opcje pod przyciskiem M F N, wchodzimy do menu dostosowywania przycisków. Wchodzimy tam do przycisku M F N i jeszcze głębiej za pomocą przycisku Info. Znajdziemy tam wszystkie możliwe opcje i zostawiamy tylko te, które nas interesują.
Przede wszystkim w moim aparacie zostawiłem sobie wyłącznie balans bieli i I S O, no bo nie korzystam praktycznie z lampy błyskowej, więc nie potrzebuję opcji kompensacji. Tryb pracy migawki, przed chwilą Wam powiedziałem, że przestawiłem go pod dedykowany przycisk. Tryb pracy autofokusa, pojedynczy czy serwo, właściwie nie jest to dla mnie takie ważne, mogę to zmienić zawsze w menu. Tak naprawdę mógłbym jeszcze z tych pięciu opcji usunąć I S O, no bo mam dla niego dedykowane pokrętło, ale niestety nie da się tym pokrętłem ustawić trybu auto I S O, więc musiałem sobie zostawić tę opcję. Balans bieli też czasem mi się zdarza zmienić, więc zostawiłem, ale już przy takiej małej ilości dwóch opcji nie przeszkadza mi to tak bardzo. Także jak widzicie, wszystko co zmieniam u siebie sprowadza się do szybszej pracy, mniejszego ryzyka pomyłki i ogólnie uproszczenia sobie życia. Jestem bardzo ciekaw, jakie wy zmiany wrzucacie u siebie, czy coś was dzisiaj zainspirowało, czy może jest coś, co waszym zdaniem warto, żebym też rozważył u siebie. Zapraszam was też do mojego kursu Lightrooma, na którym będziecie mogli nauczyć się edytować zdjęcia i wskoczyć na wyższy poziom w swojej fotografii, w pełni wykorzystując możliwości waszych aparatów, no i formatu RAW, który przecież wymaga właśnie poprawnego wywołania. Dostajecie nieograniczony czasowo dostęp i wszystkie przyszłe aktualizacje, a dla widzów przygotowałem dodatkową zniżkę sto złotych z kodem JESTEMWIDZEM. Zapraszam Was serdecznie, a jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!